Cześć, postanowiłem pokazać Wam szybko, jak wypełnić formularz do programu In vitro to HIT. Wchodzę na stronę Stowarzyszenia Nasz Bocian, to jest nasz-bocian.pl. Na górze mamy baner In vitro to HIT. Zapisz się do programu, klikam w to zapisz się do programu i przechodzę na stronę programu. No, stronę oczywiście dokładnie czytam, zapoznaję się z listą realizatorów, zapoznaję się z zasadami, czytam załączone dokumenty i przechodzę do formularza. Formularz wymaga podania danych obojga partnerów czy też małżonków. Natomiast można użyć jednego numeru telefonu i jednego adresu mail dla obydwu. Dane do formularza możemy wpisać tylko raz, czyli sprawdzany jest adres e-mail i PESEL i musi on być unikalny, czyli nikt wcześniej w formularz nie mógł go wpisać. Jeżeli ktoś przed nami wpisał, czyli my żeśmy go wpisali wcześniej, to drugi raz nie wypełnimy formularza. Dobra, ja mam przygotowane dane. Tutaj będzie Wincenty Garnuszek z Turka. Dane mi się wpisały, żeby to krótko trwało. Teraz szybciutko jeszcze numer PESEL. Też sobie przygotowałem numery PESEL. Może sobie wybiorę ten i wpisuję Urząd Skarbowy. Tu Turek i jak widać, on mi się tutaj nie pojawił w podpowiedziach, dlatego że wyszukiwarka jest trochę chimeryczna i nie zawsze rozumie miasto w mianowniku. Trzeba podać je w miejscowniku. Turku. I proszę, jest nasz Urząd Skarbowy. Teraz małżonka albo partnerka Alicja. Miejsce zamieszkania to samo. Jakiś tam PESEL i znowu Turku, Turku jest. Przechodzę do drugiej, a jeszcze zgody. Trzeba przeczytać i zaznaczyć wszystkie zgody, że się zgadzamy na te wszystkie rzeczy. Przechodzimy do następnej strony i tutaj mamy bardzo ważną rzecz, listę klinik. Usuwamy te kliniki, do których na pewno się nie wybierzemy, bo na przykład jest za daleko, a pozostałe ustawiamy w interesującej nas kolejności, czyli na górze ustawimy te, które najbardziej nas interesują. Usuwamy sobie, bo Turek jest między Poznaniem a Łodzią, ale właściwie to Warszawę też moglibyśmy zostawić. To przywrócę, klikam przywróć pełną listę ośrodków, te usunięte przywróciły mi się. I jeszcze raz usuwam, ale Warszawę tym razem zostawię, Poznań zostawię.
Warszawę zostawię, Kraków, Łódź zostawię. OK. I teraz jak zmienić kolejność? Tutaj po lewej stronie mamy takie strzałeczki. Trzeba trafić palcem w tą strzałeczkę i przeciągnąć we właściwą pozycję. Na komputerze to jest łatwe, na komórce jest to trudne. Weźmiemy Łódź na górę. Chciałem pokazać, że to nie jest takie trudne, a też mi się nie udaje. Salwę przesunąłem na górę, weźmiemy jeszcze Poznań na górę, bo mamy bliżej do Poznania i do Łodzi. Za dużo mam paluchy na tą komórkę. O. Łódź, Poznań, a dalej warszawskie kliniki. Kolejny krok to jest podgląd. Klikam i sprawdzamy, czy prawidłowo wypełniłem dane. Jest OK. Sprawdzam listę realizatorów, czy kolejność jest OK, czy wszystkie, które mnie interesują, są OK. I teraz, jak formularz będzie aktywny, to będzie przycisk wyślij. Ale nie jest aktywny. Mamy o tym oczywiście informację nad formularzem. Możliwość wysłania zostanie włączona 20 o 8. A jak będzie aktywny, to tu będzie inna informacja. No i to tyle, co chciałem pokazać. Także powodzenia.